Witajcie, jest trzydziestego sierpień. Za chwileczkę na miejscu refraktometru, którego ważę celem sprawdzenia, czy dobrze jest waga ustawiona, spocznie melon jeden lub dwa. Zobaczcie, gdzie czekał na rozkrojenie. W chłodnym garażu koło cukinii Rogosa, koło dyni Uhikikuri czekał on, melon o nazwie I N X jeden zero sześć trzy Anuk albo Honey Dew. Piszemy Honeydew. dwudziestego czwartego sierpnia, czyli sześć dni temu, został zerwany. Od tamtej pory leży tu. Rozkrajam go, bo minimalnie miększy się zrobił i widać jest takie kropeczki, a jest z całą pewnością dojrzały. Zapraszam na film sprzed sześciu dni, gdzie właśnie rozkrajałam pierwszą sztukę tej odmiany wraz z odmianą Dino. A idziemy teraz. Ten melonik miał takie skazy, ale nie jest to miękkie. Czy to obtarcia? Nie wiem. W każdym razie jest twardy, minimalnie, minimalnie mięknący pod paluchami. Zamieniamy zatem przy tego kolorze aksamitki, jaką tu widzimy, będzie można miąższ popodziwiać, całą jego urodę, barwę. dwa kilo dwanaście deko. Spójrzcie, tu mam podobiznę z pewnego katalogu. Typ miodowej rosy. Roślina dobry, ma dobre okrycie liściowe. dwa do trzech kilogramów waży owoc. Mój egzemplarz, który już rozkroiłam w poprzednim odcinku o rozkrajaniu melonów, miał przepiękne, mocno zielone zabarwienie. No dobrze, to na co tutaj czekać? Trzeba działać. Przejrzałość mu nie grozi. Zawiązał się jakoś tak w połowie lipca.
Na stanowisku półcienistym rósł. Tak wygląda wnętrze. I właśnie chciałam by zwrócić uwagę na odcień aksamitki i tej zieleni. Taki punkt odniesienia. Na słoneczku odcień, barwa skóry. Dobry był, słodki. Poprzednio miał jedenaście procent Brix zawartości cukru, a teraz zobaczymy. Zobaczymy. O, śmieciarka nadjechała. Troszkę nam popika. Zmykam. Już podejrzałam w międzyczasie. Spójrzcie na połączenie barw. Z lewej strony. Niecałe dziesięć procent Brix zawartości cukru ma ten egzemplarz. Ciut mniej niż poprzednik jego. dziewięć i pół. Idę po kolejnego melona. Odmiana Dino. Ten, który nie powiela cech, bo jest odmianą F jeden. Czeka ten melon tu w otoczeniu nielicznych arbuziaków. To w ogóle z pierwszego zbioru, tak jakby w pierwszej kolejności je rozkrajam. siedemnastego sierpnia był zbiór. Zanim wyłożę na stół te, które w późniejszych dniach zbierałam. Nie wiem, jak z dojrzałością tych arbuzów będzie. Czas pokaże, bo różnie bywa, ale nie jest źle ogólnie. Więc weźmiemy te, te dwa melony. Albo ten jeden. Nie powinno się go nazywać Dino, bo nie wygląda tak jak Dino. Nasionka, wspomniałam, z odmiany F jeden pobrano. Jedyne co, to widać smugi przebarwienia ciemnożółte. A zobaczcie Państwo w filmie z dwudziestego czwartego sierpnia, jak Dino wygląda. Tak, także zabieram go. W zasadzie to wezmę również tego, którego zebrałam. On jest bardzo twardy, nie powiela cech, nie wiem jak się nazywa. Jest bardzo słodki. Ten, który trzymam w prawym ręku, w zeszłym roku go miałam. Był mniejszy niż ten i nieco inny wygląd miał.
Był po prostu bardzo okrągły. Jedyny wspólny mianownik to, że mocno żółty, a ten egzemplarz jest taki troszkę użebrowany. Zważę go najpierw. On chyba wczoraj był ważony. czterysta sześćdziesiąt dwa gramy. Zawiązał się piętnastego lipca. Nie urósł większy. Nie wiem, czy powinien mieć wielkość znacznie większą, czy też nie, bo nie wiem, jaka to jest odmiana, już wspominałam. A zebrałam go ze stanowiska numer dwa A dwa dni temu, dwudziestego ósmego sierpnia. Nasiona dostałam przed kilkoma laty z Sum z Ukrainy. No a kształt taki troszkę trójkątny jakby. Też piękniutki, zielonkawy. Mam skromne doświadczenie z melonami, bo nie udawały się, ale smakowo te, które mają pomarańczowy odcień miąższu, jakby mniej smakują. Bardziej marchewką zalatują, jakby dynią, no tak trudno mi powiedzieć. Słodziusieńki, jak rok temu, chyba najsłodszy ze wszystkich. Tak mi się wydaje na ten moment, jakie jadłam. I z kupnych, i z wyhodowanych przez siebie. Na słoneczko teraz wyszłam. Oho, jakoś tak mało soczysty jest. No patrzcie, nasionko zasłoniło. O, dobrze, teraz lewa strona, granica barw dziesięć procent Brix.
Trudno wyostrzyć. Tak, równiutko dziesięć procent Brix zawartości cukru. Super. Wycieramy, trzeba pamiętać, by przed każdym kolejnym pomiarem dobrze wytrzeć. Zatem ten, który jest niepodobny do Dino i zawiązany szesnastego lipca, wskakuje na wagę. No, ciekawi mnie również kolor miąższu. Kilo piętnaście. tysiąc sto pięćdziesiąt gram. W słońcu przebarwienia. To jest twarde, ta skaza. Przypominam, nie miękka, nie zepsuta. Ho, ho. Ho, ho. Piękny. Z tego co pamiętam, wydaje mi się, że jest bardziej kremowy niż ten sprzed kilku dni. Dwie sadzonki w jednym dołku były posadzone. Nasionka zebrałam w zeszłym roku z melona. No piękniś, piękniś. Dino na filmie sprzed sześciu dni był mniej słodszy od tego, którego rozkroiłam dziś jako pierwszego. Powiem, że jest słodszy od tamtego Dino sprzed sześciu dni. Ła. dwanaście. Tak. Słodszy i odczuwalnie, i tutaj wskaźnikowo. Ten, który nie wygląda jak Dino, nie ma zielonych smug, ma żółte, jest słodszy od tego z dwudziestego czwartego czerwca. Na tym kończę. Do widzenia.
Udanego weekendu. Aha, niebawem kupujemy cebulki do nasadzeń jesiennych, ale gdy przyjdzie czas, by do nasadzeń wiosennych, tak jak ta roślina, to weźcie Państwo pod uwagę, by kupić eukomis, inaczej warkocznica, lilia ananasowata, czy też ananasowa. To sadzimy wiosną do donic, do gruntu można. Cebulki nie zimują. Trzeba wykopywać lub z donicą schować do chłodnego, suchego pomieszczenia i nie podlewać. Dopiero w marcu zacząć podlewać, by wybudzić. Łatwo też się rozmnażają. Tu mam właśnie dzieciątka. W tym roku zakwitły, a czekam na nie trzy lata lub cztery. Czekałam. To jest jeszcze inna odmiana. Dobrze, to do widzenia. Wszystkiego dobrego.